Hej, z tej strony Astro i witam was bardzo serdecznie po raz kolejny albo po raz pierwszy na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Minecrafta, w mój hardcore świat, jak pewnie no domyślacie się po odcinku, po odcinku, po tytule odcinka. I nie tak miałem zaczynać w ogóle odcinek, ale tak się składa, że bardzo mnie nosi, żeby w końcu zajrzeć do tej jaskini, którą mieliśmy tutaj praktycznie od samego początku i od samego początku widzieliśmy, że jest tam coś ciekawego. I uznałem, że w sumie równie dobrze mogę zacząć tutaj i przy okazji to nagrać na wypadek, gdybym znalazł coś ciekawego. I yep. Hello. O, znacznik, to się przyda na pewno. Ha! To jest dziwnie prostokątna, dziwnie równa jaskinia. Może nie jakoś bardzo. Zakładam, że to przez kopalnię tak się... O, czy tam będą pajączki? Yep. Right. Ten spawner nam się chyba nie przyda. Au. Jedyne, co znalazłem do tej pory, to pojebane ilość pająków. To jest już chyba piąty spawner, który rozbiłem? Na naprawdę niedużej przestrzeni? Ale spoko. Nie wiem, może powinienem zostawiać te spawnery? Czy z takich spawnerów, technicznie rzecz biorąc, są blisko mojego domu? Ale czy spawnery pająków to jest dobry spawner na zrobienie jakiegoś, nie wiem, mob grindera czy coś? Eee, who cares? Mamy kolejną dziwnie symetryczną jaskinię. Co jest? Hello? Hello? To jest jeszcze bardziej symetryczna. The f... Um. Okej. Też się prosi o wykorzystanie tego w jakiś sposób, ale z drugiej strony to jest trochę schowane. Nie wiem, co mógłbym tu wsadzić. Jakiś ołtarz tajemny, whatever. E, schować jakieś miejsce kultu dla, nie wiem, pajęczej królowej czy innego gówna. Gdzieś w starej, opuszczonej kopalni. No, brzmi ciekawie. Jeszcze jedna skrzynka. Nice. Ładnie. A dosłownie myślałem o tym, że o, w sumie tutaj diamentów nie znajdę, no bo to jednak zdecydowanie... The fuck was that? Co to był za dziwny dźwięk? Nie wiem. E, bo... Jesus! Mamy burzę na zewnątrz. Okej. A, to było straszne. U. Dwa z zaklętymi łukami. Spoko. Jeszcze creeper. Możesz wybuchnąć w sumie. Nie obrażę się. Nie? Okej. To nie. Y, the fuck? Jakżeś się tu ze...
I'm so confused. Au. No nie, no tak się nie pobawimy. Czy ja już wspominałem, jak zajebisty jestem w P V P? Czy to jest jakiś spawner może tych? Bo coś ich sporo było? Nie? Okej, ale jest skrzynka. Może coś ciekawego? Eee, nie, okej. Spoko. Eee, znacznik się zawsze przyda. A jeszcze, żeby było ciekawiej, to w tamtych górach, w sensie tych badlancach, co mamy obok, jest kolejna opuszczona kopalnia. Tylko z kolei dość wysoko. No dawaj. No, come on! Przechodzić przez jego głowę, czemu jego nie bijesz? No, this is just bullshit. O! No, no! No! Jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna! Dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj. No dawaj, bo mi tarczę marnujesz. Yes, dobrze. Dziękuję ci bardzo. Płyta. I let's go. E, co my możemy wyrzucić? To... Far. Okej. Amazing. Dobra, tam. Mniej lub bardziej obczajone. Te jaskinie się tam ciągną nie wiadomo jak daleko. Ale szczerze mówiąc nie mam jakiegoś bardzo dużego użytku dla płytkich jaskiń, a też ciekawsze rzeczy żeśmy znaleźli. I mamy płytę. Teraz zacząłem się w sumie zastanawiać, po cholerę jest mi cała podwójna skrzynia na złote jabłka. Co ja tu miałem na myśli? Że po prostu wartościowe rzeczy, I guess? Ale na wartościowe rzeczy jest też to. Więc to jest... Um... Ja, okej, sure. Nie będę kwestionować. Przy okazji, w poprzednim odcinku zapytałem was o imię dla naszego Happy Ghasta i akurat dostałem tylko jedną odpowiedź razem z bardzo miłym komentarzem. I dlatego proste imię, ale ładne. Będzie Gusty. I to z pozdrowieniami dla pana Kaczuszki. Dziękuję za sugestie i za miłe słowa. Tak w sumie sobie myślę, że jak już zwiedziliśmy jedną opuszczoną kopalnię, to można zwiedzić też drugą, o ile, yy, o ile będę pamiętać, gdzie ona była. A! There we go. Ta jest w ogóle jeszcze bardziej powierzchniowa. U, a to się może przydać. Yy! Jesus! To było po prostu chamskie. Au! Rude. Czy ja mogę przejść po lewitujących torach?
Nie. Okej, ładnie, ale nic ciekawego tu nie ma. Ale co tak naprawdę zamierzamy robić w tym odcinku? No więc na początku chciałbym się wam pochwalić skończoną latarnią morską. Okej, przyznam, że skończoną to może być jeszcze lekka przesada, ponieważ no na razie środek jest pusty, ale to tylko tymczasowe i na razie już mogę się nią przynajmniej trochę pochwalić. Zresztą mogę się też pochwalić w ten sposób i pokazać wam mniej więcej, jak ona wygląda. Tak jak mówię, projekt mój własny, co <laughs> chyba trochę widać, ponieważ jest troszkę kanciasta, jest troszkę nieidealna, ale od czegoś trzeba zacząć, prawda? No i my zaczynamy właśnie od tego. Od tego tutaj e, zaczyna się moje małe, nawet nie miasteczko, nie zamierzam tu robić miasta, ale na pewno tutaj zrobimy, powiedzmy, mały port. Przy okazji tu będą e, stanowiska do handlu z wieśniakami. I zaczynamy właśnie od tej latarni. Oprócz tego wybieramy się dzisiaj do Netheru. Znowu, nie jestem zachwycony tym faktem, no ale trzeba, ponieważ potrzebujemy... Czego potrzebujemy? Potrzebujemy blaze rodów i potrzebujemy pohandlować z piglinami. Także no, chcąc nie chcąc, trzeba się tam udać, bo w końcu przygotowujemy się na pójście do Endu. Najwyższy czas, to już jest chyba dziewiąty odcinek? I jeżeli wszystko pójdzie dobrze, a plan jest taki, żeby poszło, to w przyszłym odcinku idziemy na podbój Endu. Wiem, że sporo osób idzie do Endu dużo wcześniej i mi to tak naprawdę zajęło parę dobrych tygodni, ale też to jest pierwszy raz, kiedy gram na hardkorze. Ja się nadal uczę tej gry, ja nadal, jeśli chodzi o praktykę, to jestem w nią średni. Więc chcę wziąć poprawkę na każdą jedną możliwość, chcę na spokojnie sobie wszystko ogarnąć i dopiero wtedy, dopiero wtedy ryzykować, żeby no na przykład nie umrzeć tak od razu. To, czego będziemy potrzebować, to idziemy do twierdzy, pokażę wam tą twierdzę, o której mówiłem w poprzednim odcinku, że znalazłem ją yy, troszkę bliżej niż poprzednią. Yy, więc tam pozbieramy sobie blaze rody, po drodze znajdziemy gdzieś jakiegoś piglina, którego zamkniemy w dziurze i z nim pohandlujemy, dopóki nie dostaniemy odpowiedniej ilości enderpereł, bo z endermanami nie zamierzam się bić, a przynajmniej nie tak od razu i nie tak agresywnie i nie w netherze, gdzie nie mogę ich zalać wodą. A co jeszcze? A, z takich innych rzeczy, może mniej typowych. Okej, zacząłem zbierać netherite, trochę go już mamy. Także e, zamierzam iść do endu w pełnym wyposażeniu netherite'owym. Ale druga rzecz, zamierzam zrobić potionki na powolne spadanie. Dlatego, dlatego też nie śpię od paru nocy tutaj. E, bo poluję na fantomy i chciałbym jednak... To jest to, o czym mówiłem też ostatnio. Kojarzycie, jak smok tak... Gdzie ja idę? Czy ja idę dobrze? Nie jestem pewien. Gdzieś postawiłem taki duży pilar. Aha.
Pilar. Dobrze, czyli go minąłem. W każdym razie mówiłem o tym, że yy, smok od czasu do czasu, jak pikuje, nie pikuje, przysiada sobie przy portalu, no to jak się podejdzie za blisko jego mordy, to tak wybija do góry, jap, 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 wiecie, o co chodzi. E, I przy tym mam wrażenie, że jeżeli się nie sklaczuje tego w dobry sposób wiaderkiem, albo może enderperłą też by się dało coś z tym podziałać, ale mam generalnie wrażenie, że to jest dość e, ciężka sytuacja, żeby z niej wybrnąć i raczej w moim przypadku przynajmniej skończyłaby się, what the fuck, e, skończyłaby się bardzo szybką śmiercią. A, a tego byśmy nie chcieli. Czy ja dobrze idę? Chyba dobrze idę. Mm, tak, miałem gdzieś to zaznaczoną drogę pochodniami. Miałem, to jest bardzo dobre słowo. Tu są pochodnie. Aha, w dół, dobrze. Jak ja tu zlazłem ostatnio? Czy ja nie mogłem zrobić porządnej ścieżki? Czy ja dokończyłem wątek? Yy, nie jestem pewien. Chyba, no po prostu nie chcę złamać sobie pleców i umrzeć w głupi sposób, jak zostanę wywalony przez smoka Endu. <gasps> Jesus! A propos śmierci w głupi sposób! What the fuck was that? Ugh. Okej, okej. Czasami mam w sobie za dużo wiary w siebie, mam wrażenie. By the way, tutaj jest nasz bardzo porządny, debiloodporny most, nad którym spędziłem dużo czasu i tak ze dwie, albo i więcej, potionki, mm, fire rezy, żeby <laughs> przypadkiem nie umrzeć. Okej, teraz możemy dostać się tutaj, tak zakładam. I e, blazy, tak? I guess. Dobra, to co ja sobie zrobię, to tutaj zablokujemy, żeby nie dostać w mordę, albo może nie... Yy, idź sobie. Tu może jeszcze się przydać, ale tu sobie zablokujemy, żeby nam e, Wither Skeletony nie, nie przeszkadzały. Teraz się w ogóle zastanawiam, czy opłaca mi się... A wiecie co? Czemu nie? Będzie bezpieczniej. Co? Looting trójka jest jednak zajebisty. Zabiłem może ze trzy blazy. Never mind, to nie jest takie trudne. I tak posiedzę tu tak długo, jak starczy mi potionki, żeby po prostu ją wykorzystać i też żeby uzbierać na tyle, żebym nie musiał tu nigdy więcej wracać. Okej, so mogę się mylić, ale mam wrażenie, że tyle nam na razie wystarczy. Hello, czy mogę cię zaprosić do dziury na przykład? Okej, rude. Ech, po wielu, wielu bolesnych walkach i wydaniu tak ilu? siedemdziesiąt procent mojego majątku? Nie, to nie było siedemdziesiąt procent, ale nie umiem liczyć, whatever. Udało mi się zdobyć stack i jedną perłę.
Może być. Wystarczy. Miejmy nadzieję. No chyba, że będziemy mieć wielkiego pecha. W razie czego pobijemy się z Endermanami. Przecież to nie może być takie trudne, prawda? Heh. Trochę... Trochę trudne, ale nie aż tak trudne. Nie, it's fine. Mały problem jest taki, że z tych wymian dostałem pięć wysuszonych gastów, a moje instynkty ojcowskie i rodzicielskie i jakiekolwiek inne nie pozwalają mi się ich po prostu pozbyć, więc trzeba będzie je e, nawilżyć. Ale zakładam, że zrobimy to po prostu w ten sposób, że wsadzę je do wody, one się wyklują, pójdą sobie gdzie chcą i... No i się je zostawi, żeby sobie były wolne. Nasz Gasti tutaj na górze będzie naszym towarzyszem nadal, a reszta to tam. Niech sobie robią co chcą. To, co na pewno można zrobić od razu, to naszego pierwszego Ender Chesta, bo by wypadało już w sumie na tym etapie. I teraz tak, jeżeli dobrze pamiętam, a raczej dobrze pamiętam, there we go. Proszę bardzo. Co to powinien być achievement, tak tylko powiem, ale okej, jak nie, to nie. Pięknie. Na razie będzie tutaj. E, potem jak umebluję na górze, to zrobimy sobie jakieś dodatkowe. Prawdopodobnie też będziemy nosić jeden przy sobie, bo skoro mamy Silk Touch, to bez problemu będzie można go potem sobie zbić, nosić, bla bla bla. Taki dodatkowy prawie że shulker box, tylko wersja early game. A potem wiadomo, do tego się wpakuje shulker boxy i mamy nieskończoną ilość miejsca. Wydaje mi się, że Blaze Rodów też nam wystarczy. Mamy też jakieś magma cube'y, jakby się miały przydać. Super, to była, to była bardzo udana wyprawa do Netheru. Okej, to nie było planowane, ale w sumie wyjdzie całkiem nieźle. Bo ogólnie myślę, że wy możecie się tutaj wykluć gdzieś na brzegu, tak bym powiedział. Proszę bardzo. To trochę wygląda jak jakieś jaja żółwi. Wiem, że jaja żółwi nie są wo... The fuck? You bitch! Um. No tego się nie spodziewałem. So... Nie mam serca go teraz ubić. Wydaje mi się, wydaje mi się, że on będzie naszym kolegą. Na razie sobie tutaj zostań, dzieciaczku, z problemami wychowawczymi. I my się tobą jakoś zajmiemy. Zbudujemy mu jakiś domek, zbudujemy mu, nie wiem. Bo patrzcie, to jest jakiś mały dzieciak, który urodził się, jaki się urodził. Ma troszkę problemy z agresją. To może być wścieklizna, to może być coś innego, niekoniecznie jego wina. Ale pierwsze, co zrobił, to poszedł do łódki. I poszedł do łódki i chce zwiedzać świat. I to jest, myślę, trochę piękne, trochę poetyckie. Czy on mi się zdespawni w tej łódce, jak nie ma...
Ha, dobre pytanie. Chyba nie. Chyba jak jest w łódce, to nie powinien się zdespawnić. Moim małym toxic traitem jest to, że za każdym razem jak coś takiego się zdarzy, to zamiast po prostu pozbyć się problemu, to ja adoptuję ten problem. No i tak samo jak z tymi pięcioma happy ghastami. Powinienem po prostu je wyrzucić i poczekać, aż się zdespawnią, ale nie. Bo oczywiście, że nie. Nazwiemy go yy, Daktyl. Nie wiem czemu, ale pasuje. Chodź. Co prawda gryzie, ale, ale jest kochany. I marzy o podróżach. It's fine. Daktyl, żyjesz jeszcze? Żyjesz. Dobrze. Au. Nie złość się. It's fine. Au! Czy ja mogę cię... Nie mogę cię nazwać? Au. A, mogę cię nazwać. Let's go. Hello. Au. Hello. Au. Hello. Okej. On potrzebuje trochę czasu. Zakładam, że tego się... No na pewno nie da się go wyleczyć. Na, na co miałbym go w ogóle wyleczyć, nie? To nie jest przecież villager, ani, ani piglin. Ech, no cóż. It's fine, I love him. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak długi będzie ten odcinek, bo tak na dobrą sprawę wszystko, co mam, co miałem zaplanowane na ten odcinek, jest już zrobione. E, czyli no wycieczka do Netheru tak na dobrą sprawę i obczajenie w końcu tych jaskiń, czy tam kopalni, jap, jap, jap. Tam w ogóle się okazało, że tam jest więcej wejść, ale to zrobiłem poza kamerą. No i właśnie jako, że nagrywałem ten odcinek tak trochę częściami, e, to nie mam pojęcia, ile ostatecznie mam materiału. Najwyżej będzie krótszy, w sumie wszystko jedno, to nie jest znowu taki problem. E, ale tak, bo jedyne co teraz muszę zrobić, to iść siedzieć w Netherze i kopać netherite, ponieważ tak jak mówiłem, idziemy do Endu, ale <laughs> ja się tam nie wybieram bez netherite'u. I co oprócz tego? O, wait, przecież nie możemy spać. Musimy polować na fantomy. E, co oprócz tego? Nie wiem, może złoto? Po cholerę mi złoto. A, do złotych jabłek. Już pamiętam. Tak, no więc tak naprawdę przygotowania do Endu, przynajmniej z takich standardowych rzeczy, które potrzebuję, mam już ogarnięte i mam już, excuse me, mam już opanowane. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Co nie? E, I myślę, że tak naprawdę jesteśmy gotowi, żeby iść. I co znaczy... O! There we go. Hello.
Co znaczy, że w przyszłym odcinku wybieramy się na smoka. No tak, no w sumie skoro wszystko jest zrobione, to najwyżej będzie odcinek troszkę krótszy. Ale myślę, że mogę się też z wami żegnać, co jest w ogóle bardzo śmieszne, ponieważ nagrywam dla was to zakończenie o godzinie późnej, po tym jak wziąłem już tabletki nasenne. So, czekam na razie, aż zaczną działać i aż będę mógł iść spać i sobie wychillować. Także ja nie mam pojęcia nawet, czy to, co mówię, ma teraz sens, bo jestem tak już połowicznie... w połowie śpię. So it's fine, to dobrze, bo znaczy, że działają, ale... Still. Well, chyba działają. Anyway, troszkę jeszcze energii z siebie wykrzesam, żeby was pomęczyć o subskrypcję, ponieważ guys, nie macie pojęcia, jak to bardzo pomaga. Dobra, tak jak mówię, tutaj sobie zakończymy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku i tym podobne, bo to bardzo, bardzo pomaga i motywuje. Tak jak powiedziałem przed chwilą, ja naprawdę już powinienem iść spać. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a w kolejnym odcinku idziemy na smoka! Nie mogę się doczekać. Nie możecie tego przegapić. It's gonna be fun. Rude. It's gonna be fun. Trzymajcie się. Hej!